Ja cię w ogóle nie słyszę, jestem na górze. Obok mnie jest bałwan, słuchaj, stoi pod tym, pod sosną. Trzy wielkie kurwa szczyty przede mną. We mgłach, więc Szczawnica dziś wygląda, jak pytasz, Szczawnica jest dzisiaj poezja mgły. Jest tak zwana poezja mgły, nie wiem, czy znasz taki termin. Ja wiesz, ja słuch mam dobry, ale ja w ogóle ciebie nie słyszę, wiesz? Ja w ogóle nie wiem, co ty mówisz. Jest to dla mnie taka dziwna, dziwna rozmowa. W ogóle nawet nie wiem, czy się dobrze dodzwoniłem, no.
Jesteś?
No jestem, ja do ciebie dzwoniłem i nic nie słyszałem, co ty mówisz. A ty mnie słyszałeś?
Ja ciebie tak.
To co słyszałeś w takim razie?
Że bałwana widzisz.
A, no właśnie obok niego stoję.
Sam jesteś przy tym bałwanie, czy?
Tam jestem przy tym bałwanie, słuchaj, na górze. Dobra, okej, ja ci mówiłem, jak pytałeś się, jak Szczawnica wygląda. Szczawnica to jest dzisiaj poezja mgły. W górach wysokich.
No mówiłeś, tak.
Delikatnej mgły, wiesz. No. Człowiek, powiem ci, nie wiem, czy mnie nagrywasz, czy nie, ale człowiek tutaj zdaje sobie z tego sprawę, jak mały jest, jak jest w górach.
A ty nagrywasz tą szczawnicę?
Wiesz, póki co ja jeszcze nie nagrywam tej Szczawnicy. Ja nie wiem, czy tego bałwana nie powinienem nagrać.
Nagraj bałwana.
Poważnie?
Oczywiście. A najlepiej jakby ktoś przechodził, żeby tobie z tym bałwanem zrobił.
Zdjęcie?
Tak.